Dzień dobry, witam serdecznie. Po raz trzeci dzisiaj. Miało, tak myślałem w ogóle, czy robić ten arkusz, czy go nie robić. A okazało się, że, że robimy sobie maraton i robimy trzy odcinki jednego dnia. Dlaczego? Jak żyć, to na bogato. Robimy sobie ten oto arkusz. E, można ściągnąć go sobie z tego oto linka. Link jest w opisie. E, podziękowanie dla członków kanału. No i co? I prezentację do pobrania na Discordzie. No to jest odcinek numer chyba... Prezentacja do pobrania. Odcinek wydaje mi się numer chyba osiemdziesiąt, także czy tam dziewięćdziesiąt, bo osiemdziesiąt licząc, licząc um, tylko O L M, dziewięćdziesiąt licząc również te etapy podstawowe wieży Babel. Także odcinek numer osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt. No chyba wiemy, wiemy o co w tym chodzi. Zastanawiałem się, czy robić ten arkusz, czy robić to zadanie, bo jest problem taki, że to nie, to są obrazki. To nie jest czcionka, to są obrazki, nie do końca mogę to sformatować, więc jest to nieco trudne, ale poradzimy sobie jakoś. W tabelce podano zapisa-, zapisy pismem X X X poniższych wyrazów języka Y Y Y oraz ich znaczenia. Literą W oznacza się w tym języku samogłoskę pomiędzy OK. E, to nas nie interesuje, semantyka nas nie interesuje bardzo, bardzo, bardzo rzadko. Na przykład jak mamy pięćdziesiąt procent czasowników, pięćdziesiąt procent rzeczowników, to może będą dwie różne reguły, ale nie, to, to w tym przypadku to nas nie interesuje. Musimy teraz tak zapisać sobie, podzie-, dopasować. Po pierwsze musimy dopasować to do tego i poza tym jeszcze mamy dwa ćwiczenia. Jakby coś, teraz jak dopiero składałem tą prezentację, to doczytałem sobie tę informację, bo olałem to zupełnie, że W oznacza samogłoskę. Myślałem, że W to jest spółgłoska. Nie to, że mi to rozwaliło analizę, ale po prostu no, pokażę moment, gdzie okej, no rzeczywiście miałoby to więcej sensu, gdyby W była samogłoska. Po prostu pokażę jed-, jeden moment, także ten. To jest, e, jakby coś, trzydzieści procent czasu tego zadania zajęło mi skopiowanie tego pojedynczo jako obrazki w taką formę. To jest ta baza słów, którą mamy tutaj. E, to jest nasze zadanie domowe, że musimy przetłumaczyć to na ten język Kokborok, tak mi się wydaje, nie jestem pewien. No, tak mi pokazał Google, że to są te słowa, to jest Kokborok. I dalej mamy te słowa przetłumaczyć na, na język, e, na pismo, tak? To z pisma na, na, e, na wróć na alfabet łaciński, to z alfabetu łacińskiego na pismo Kokborok, czy, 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 czy na język Kokborok, tak? To nas mniej interesuje, nas bardziej interesuje to. Tak, i to jest to, musimy dopasować. Znaczenia słów w ogóle nie mamy, bo nas to nie interesuje, to nie jest ważne. Znaczenia słów w ogóle nie ma. Interesuje nas ten oto fragment. I pytanie jest takie, co z tym zrobić, jak się za to zabrać i jakie to jest trudne i tak dalej, cóż uczynić. No, e, no nie, to, jest, to się wydaje trudne, ale tak naprawdę zagadka jest bardzo prosta, bardzo szybko się robi. Co musimy zrobić? No, patrzymy, że mamy na przykład niektóre słówka, które mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tam dziesięć liter. Maksymalnie mamy tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć znaków, tak? Zakładamy, że to, to są jakieś znaki diakrytyczne. Na przykład mamy, ok, to jest literka C, a to jest C plus znak diakrytyczny. To jest C plus francuski znak diakrytyczny, nie? Także mamy takie znaki diakrytyczne. Więc na przykład mamy słówka zbudowane z dwóch znaków, a tu, tu nie mamy dwóch liter, więc ponieważ nie odpowiada Liczba liter liczbie e, znaków. Zakładamy, że mamy do czynienia z pismem sylabicznym abugidą, czyli jeden, jeden znak koduje nam zazwyczaj spółgłoskę plus samogłoskę i samogłoska kodowana jest za pomocą znaków diakrytycznych, na przykład czegoś takiego. Więc zakładamy, że to jest pismo sylabiczne. Jeden znak odpowiada sylabie, na przykład lo, ku, ko. I to nam tłumaczy, dlaczego jest taka różnica. Eee, no, kierunek pisania założymy, że piszemy lewo, prawo. Jeżeli coś tam się nie będzie nam sklejało, to zakładamy, zmieniamy hipotezę, zakładamy, że piszemy od prawa do lewa, ale zakładamy domyślnie, że lewo, prawo, nie? No i szukamy na razie spółgłosek, szukamy czegoś, coś, czy coś się powtarza. Więc zobaczmy sobie, co się powtarza tutaj. K, K, Q. Tu mamy tak samo K. Zakładam, że tu będzie mała różnica między tymi znaczkami i tymi, ale najlepiej jest zidentyfikować fragmenty, które są na początku, bo są w tym samym miejscu, nie? Patrzymy, że mamy ułożone B, także jest to ułożone według jakiejś takiej logiki. Dalej mamy to B, które się, B, które się powtarza, mamy ma. I to jest ten moment, jeden z momentów, że założyłem, że N i N W to mogą być dwa różne dźwięki. Jak na przykład mamy K i K H. To są dwa różne dźwięki, także nie wiem, czy to jest N W, to jest jeden i ten sam dźwięk. Założyłem wstępnie, że N W to będzie jeden ten sam dźwięk. To, to jest coś innego, nie? Nieważne. Ale takie było moje założenie. My... Co ja robię teraz? Dzielę sobie grupami. To są słówka na B, to są słówka na K. Niektóre słówka w języku polskim, które zaczynają się na K, nie są kulturalne. Dalej mamy słówka na M, dalej mamy słówko na N W. I to można było podzielić lepiej, także można było dać to i to razem. Ale założyłem, że N W, bo nie czytam tego opisu, no bo co to jest za opis, że język X X X, pismo Y Y, tak nie będę tego czytał dalej, także okej. Tak to sobie rozłożyłem, bo podczas robienia tego, no mówię, to jest mój widok, także zakładałem, że okej, N W to będzie coś, trochę coś innego niż N. No, tak właśnie zastanawiałem się. Dobra, posegregujmy sobie znaczki, tak? Więc po, posegregujmy sobie teraz takie znaczki, które będą na, miały ten sam, ten sam e, znak na początku, tak? Tu jest bardzo podobny znak, tylko różni się ta kreseczka w drugą stronę. To jest kandydat na tą sam, ten sam znak. Nie zmieniałem nic, zostawiłem te cyferki, żeby było widać, także to jest jeden, dwa, trzy. To było w zestawie obok siebie. Dalej mamy bardzo obok siebie podobne, ja to nazywam taka, taki krzyżyk z daszkiem, cztery, sześć, siedem. I mamy jeszcze tu krzyżyk z daszkiem, tu krzyżyk z daszkiem chyba, tak, także mamy no krzyżyk z daszkiem, nie? To jest jeden i ten sam znak na początku. Dalej patrzymy, co mamy tutaj. Tu mamy jakąś ten, e, nie wiem jak to nazwać, T, T z ogonkami. E, tutaj mamy też, tutaj mamy szubieniczkę, nie wiem jak to nazwać. No w każdym razie widzimy, że trzeba po prostu popatrzeć, że mamy bardzo podobne znaczki. A tu mamy takie wszystkie rzeczy, które nam nie pasują nic do niczego. Zupełnie inaczej, nie?
Gdybym wiedział, że W to jest samogłoska, a nie spółgłoska, to bym prawdopodobnie zauważył, że to, to wygląda bardzo podobnie. Ale to nic mi to nie zmienia. Ale na ten moment myślałem, że to i to jest niespokrewnione, no bo to w sumie to jest samogłoska, że mamy takie dzióbki, nie? Okej, zostawimy to. No ale mówię, no to wygląda wizualnie, że to jest N W, a to będzie na przykład inna, inna litera. Dobra. I czy możemy teraz to dopa- dopasować, tak? Zastanawiamy się. No jest na pewno podobieństwo i się chyba zgadzam. Sprawdzamy teraz, mamy tutaj tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich samych, trzy takie same, dwa takie same, dwa takie same i dalej jest cztery takie, które są nie wiadomo co. Pięć takich samych, trzy takie same, cztery, które się nie zgadzają, nie wiadomo co i dwa razy dwa. Czyli nie wiadomo, co to jest tutaj, ale to możemy dopasować, to możemy dopasować, to możemy dopasować. Także przekładamy to tutaj, przekładamy to tutaj. Te, te niedopasowane przekładamy tutaj, teraz zostają, teraz zamieniam kolejność, także niedopasowane tutaj, teraz nie wiadomo, jak, jak to wygląda, nie? Jak ktoś czy ma ten opis tutaj, możesz sobie przeczytać, że W to jest samogłoska, to inaczej sobie to ułożę. Ja to ułożyłem w ten sposób i, i się tego nie wstydzę, tak? Więc, e, więc co? Idziemy sobie dalej. E, co? No, kasujemy to, żeby było więcej miejsca, no bo mówię, staram się, żeby było miejsce, żebym nie zasłaniał, widzicie, nie zasłaniam. Więc jest idealnie ułożone. To też jest sztuka. No i teraz co? I jak możemy to posegregować? Nie? Oczywiście można teraz strzelać, ale co to możemy zrobić? Jak wiemy, że jeden znak odpowiada jednej sylabie, to po prostu możemy to ułożyć według liczby sylab, nie? Nie zmieniałem kolejności, także jest raz, dwa, trzy, cztery, sześć. To jest, to jest ta kolejność taka domyślna, nie? Ułóżmy teraz to według kolejności, że jest od największej liczby sylab do najmniejszej. Bo, bo to powinno nam pokazać, które słowo to jest które. No zakładamy, że te słowo i, i to słowo jest krótsze niż Bukmachung, nie? Jakoś tak powinna wyglądać kolejność. Tutaj zamienimy sobie, żeby było trzy, dwa, także zakładamy, że kodo to będzie to. Hmm. Możemy to dopasować. Dlaczego? No bo mamy tutaj m, l, k, made. Zamienimy to od razu kolejnością, zamienimy przy okazji, że made jest na dole, nie na górze. Tu mamy dwa znaki made, milik, a tu mamy długie słowo i tak dalej. Także widać potem, które słowo jest które. Po długości słowa tylko i wyłącznie. I tak samo tutaj dwa znaki, trzy znaki, cztery, cztery. Także zakładamy, że to będzie, to będzie na dole. Jak komuś brakuje czasu, na przykład zostało mu tam pięć minut do zakończenia zadania, także to jest idealny moment, żeby strzelać, żeby nie analizować tego dalej, tylko już ok, starać się dopasować na pałę. Także jak ktoś chce robić na pałę, to może dopasować to. My teraz sobie posiedzimy, poszukamy sobie spółgłosek. Podkreślam, że teraz to nie jest niestety czcionka, także nie mogę nic z tym zrobić, tylko mogę to podkreślać kółeczkami. Także co, możemy zacząć od B, ja sobie po prostu patrzę, gdzie mamy K. E, zakładam, że bukłuk to będzie to. E, ten dźwięk mamy tutaj. To jest e, Ten sam dźwięk, jakieś taka kreseczka, także to jest no, podobne do siebie, tak jak to jest podobne do siebie, to jest podobne do siebie, to jest podobne do siebie, także te dźwięki są podobne. Czyli patrzę dalej, czy moja analiza jest dobra, czy ten dźwięk na początku to jest to samo, tylko że mamy te różne jakieś tam kształty, jakieś kreseczki i tak dalej. Także to jest spółgłoska ta sama, tylko że te wszystkie kreseczki w jedną stronę, w drugą stronę, to jest kreseczka w jedną stronę, w drugą stronę, e, kreseczka taka, oznaczają różne, oznaczają różne te brak kreseczki, oznaczają różne, różne samogłoski. Widzę, widzę czystą samogłoskę K, czyli K, samogłoska K bez niczego jest bez, spółgłoska, spółgłoska K jest bez niczego, nie ma tej kreseczki, nie? Ale to jest ten sam dźwięk. Dobra. I teraz mogę sobie, ok, dopasować. A, dlaczego to dopasowuję? Ok, już mówię. Patrzymy, że mamy ko, ku, ko i widzimy, że mamy tę stronę. To jest, to jest ko, to jest ko, to będzie ku. Więc możemy na podstawie tego dopasować to, nie? Czyli to będzie nam oznaczało o. O, teraz jest o, o, o. Z kolei skoro wiemy, że B to jest U, no to to wiemy, że to będzie U. Tak, zresztą już po pierwsze wiemy, że to będzie U, po drugie mamy K. K, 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 K. Więc się zgadza. No to idziemy sobie dalej. Teraz kolejna literka. Można dowolną literkę robić w dowolnym stopniu. E, znaczek M, patrzymy, czy nam się powtarza. M jest tutaj, tylko tu mamy M plus O, także mamy MO. E, cześć. To akurat nie jest kawusia, to jest, to, to jest, to jest, to jest inny napój, nie? Ale, ale ten, ale no tak. Nie, nie mogę tego lepiej zrobić, także staram się jak mogę. To jest mo, także mamy ten znaczek plus mo, także widzimy, że to jest, to jest znak diakrytyczny, który oznacza samogłoskę O. Dobra, idziemy sobie dalej, patrzymy sobie po kolei, czy to jest ten sam znaczek. No szubieniczka, ten, to jest też przekreślona, nieprzekreślona, czyli bez niczego jest M. To jest sam dźwięk, jak mamy samogłoskę A, to mamy coś takiego, nie? Znaczy nie muszę tego jeszcze analizować, tylko pokazuję. Dalej mamy K, K, które nam zjedliśmy, także mamy dalej, dalej, teraz mamy B, to by się potwierdzało, że literka B, to jest B, B, tak samo jest i tak dalej, i tak dalej, nie? E, B, literka B, potwierdzamy. Im więcej mamy literek, tym bardziej potwierdzamy, to, znaków, tym bardziej potwierdzamy to. Teraz, e, teraz jest co? Literka N. Szukamy literki N. Literka N jest w ogóle tu i tu. I to chyba nam, to będzie inny znak. Chny. Myślę, że chny to może być inny znak. Także nie, nie lubię tych chny, dlatego też nie tykam się tego wyny, bo myślę, że ten dwa różne znaki może być samo ny i ny chy, także zostawiam to. Ale tu mamy ny, tu mamy ny, także poszukamy tego ny. To jest ten sam znak ewidentnie, nie?
I zresztą w ogóle tego nie widziałem, bo zakładałem, że nywy to jest inny znak, no ale to jest, to jest cały czas ten znak, tylko że inne są te znaki diakrytyczne, nie? Także mamy, to jest ten sam znak. Nie widziałem tego, ale no to nie, w niczym nie przeszkadza, nie? Także nywy stwierdzam, że nie mogę namierzyć. <laughs> Na różowo podkreślam sobie ng, ng. Ng, ng to na pewno będzie to, ng to na pewno będzie to. Widzimy to. Teraz potrzebuję, jeszcze potwierdzę sobie S K. S K jest, S K jest tutaj, S K jest tutaj, S K jest tutaj w trzech miejscach. Patrzymy, jaki znak się powtarza w tych trzech pozycjach, także S K będzie, S K to powinno być to, S K to powinno być to, S K to powinno być to. Tak? Czyli mamy to na odwrót. No. I teraz jakby z dużą pewnością możemy powiedzieć, że to jest dopasowane. I widzimy, że to w ogóle było bardzo blisko siebie zgrupowane. jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, dziewięć, dziesięć. Także dużo było bardzo rzeczy obok siebie, nie? Dobra, i teraz jakby mówię, tak mogliśmy sobie robić po prostu bez tego, ale teraz zrobimy sobie z tym. I teraz patrzymy, jak są kodowane samogłoski. Uważnie patrzymy teraz, nie? Najpierw na O. Zaczynamy od tego O. Dlaczego? Bo wiem, jak wygląda K w izolacji, więc wiem, jak wygląda to dodane. Więc O, O to jest, do znaku mamy taką kreseczkę. O w tych miejscach. O. W dowolnym miejscu. Tu też mamy O, nie? Też mamy O. I tak dalej. O wygląda w ten sposób. U. U to jest w drugą stronę kreseczka. Zresztą widzimy, że to jest O plus U. Ten dźwięk W to się równa dosłownie O plus U. To jest w sumie logiczne nawet teraz mówię. Nie miałem tej informacji, ale teraz jak już przeczytałem, no to jest to bardziej logiczne, nie? Mm. U to jest, U to jest kreseczka w tą stronę. Może zrobimy sobie teraz na jakiś taki kolor fioletowy. U to jest to. U to się równa to. Dobra. Dalej mamy E. Znowu patrzę, gdzie jest K, bo wiem, jak wygląda K w izolacji, także łatwo mi to namierzyć. K. K to jest taki w tę stronę, taki, taki coś, K. W, w dowolnym miejscu patrzę. Tu, tu też widzę bazę, o, to jest ten sam, ten sam, ten, ten łopacik. Gdzie mam jeszcze E? Girę mamy. Mamy Madę. Made in Polska. Też mamy ten sam, ten sam, ten sam w tym miejscu, nie? Mamy teraz I. Jak jest I kodowane. Eee, gdzie I? Patrzymy I. Eee, I. I to jest w ten sposób, nie? I to jest tutaj namalowane, tutaj namalowane. Eee, tu jest tak plus będzie I. Tu jest tak plus I. Eee, I zgadza się, nie? Mamy teraz A. A mówię, to jest ciężkie do zobaczenia, ale A to jest, A to jest taka po prostu kreseczka bez niczego. Bez niczego to jest A. Bo to jest K samo, a to jest K, to jest B. Nie? Nie wiem, czy to widać, nie? Mm, o. Tu mamy ten my, sama kreska to jest A.
Hmm. Ładnie to widać w przypadku ry. To jest jedno ry, bez niczego, a to jest ra. Także ry, ry to jest taka kreseczka pozioma. Także to jest uwaga, to jest ciężkie do zobaczenia. No i dobra, co możemy dalej zrobić? Tego nie jestem w stanie, nie jestem w stanie teraz zrobić, bo po prostu nie mogę tego skopiować, nie mogę skopiować indywidualnych znaków, także nie poradzimy sobie. Ale możemy zrobić tę część zadania. Bo jak rozumiemy te reguły, to po prostu jest to bardzo proste. Także w dwie strony jest to proste. E, szukamy, szukamy, tych, szukamy teraz najpierw spółgłosek, także mamy D, dalej mamy G. Gdzie jest G? G jest tutaj, G. To jest G. Dalej mamy R bez niczego, dalej mamy D z taką inną kreseczką. I sobie dopis-, szukamy sobie samogłosek. Mamy ustalone wszystko, także jak wiemy, gdzie patrzeć, obie części są banalne. Także kreska pozioma to jest A, kreska pozioma to jest G, nie ma niczego, także jest R. Nic nie ma, także mamy R, R. I dalej mamy D plus ten, ten to jest I. I. To samo robimy. Tutaj musimy poszukać, że to jest, to jest, to jest L, to jest L, tylko że inaczej zapisane. L, M, S, które podkreślaliśmy tutaj. Dalej mamy K. I tu jest taki mały problem, że nie wiem do końca, co to znaczy, także patrzę, że to jest to, jest to, to jest to samo co to. Ale specjalny znak A I. Ale też patrzę na to, że to jest A I, to jest U I. A gdzieś tam chyba jeszcze mi to mignęło przed oczami, nie wiem gdzie, ale gdzieś mignął mi ten znaczek. E, o, to jest na przykład o w tym miejscu. Nie? Mm, mm. Dobra. Ech, więc to jest jakiś specjalny znaczek. Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, jak się tego specjalnego znaczka używa. E, ale, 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 ale co tu się dzieje? Dlaczego to jest raz A i dlaczego to jest raz U I? Tak? Dlaczego? No bo patrzymy, jaka jest poprzednia samogłoska. Czyli to jest taka, jakby tu jest I plus A poprzednie. Tu jest I plus U poprzednie, że U jest w dwóch miejscach, nie? Nui to jest, nie wiem, powtarza się, znowu to jest we, I, więc to się powtarza, nie? Znaczy powtarza się, zresztą, zresztą jest to przeciągnięte, że powtarza się, no. Eee, po pierwsze powtarza się, po drugie, okej, już widzę to, dobra, widzę to. Eee, znaczy powtarza, no to jest po prostu samogłoska I dostawiona. Eee, U, U jest wzięte, U jest wzięte z tego, tu jest, tu jest zakodowane U, tu jest zakodowane E, tu jest zakodowane A, tak? Tu jest zakodowane A, tu jest zakodowane A, więc to jest Ra. Sa, przepraszam, to jest Sa, Sa I, Bui. Także to jest ten po prostu dźwięk, plus na, na końcu mamy to I. To jest dodanie po prostu I.
Więc reguła jest taka, że niektóre, niektóre dźwięki biorą po prostu w ten sposób, a niektóre dźwięki potrzebują takiej specjalnej, specjalnej samogłoski, nie? Więc cała, cała historia, nie? Więc to, to będzie zależało od tego dźwięku, który mamy tutaj, ale widzimy, że w tym dźwięku mamy akurat A jest bardzo proste do zobaczenia, także mamy A, A zrobione, także będzie A I, także to jest dobrze zrobione, więc będzie A plus I. Więc jest ok. Kopi-, patrzymy, że L K jest sama jest tutaj, także tu mamy, tu mamy jeden dźwięk w ten sposób, tu jest bez tej kreseczki, także tu nie ma tego O, tu jest samo A, także jest La, my jest bez niczego, S jest, S jest z dźwiękiem O, to jest to, jest to, to jest to O, zresztą lo, także mamy so, K jest A i K nam daje to, to jest to K I, K I. Tak? To powinienem skasować. Eee, no i mówię, no to jest, nie do końca mi się podoba to zadanie, no mówię, bo nie mogę tego jakoś rozłożyć lepiej, także no to starałem się zrobić, żeby to jakoś pokazać, jak mniej więcej to patrzeć na to, no ale to zadanie, mówię, no z powodu formatowania jest takie średnio, średnio udane, nie? Ale szyb, wbrew pozorom, jak się, go, jak się już zacznie je robić, jak się wpadnie na to, że to jest abugida i po prostu mamy te, mówię, skodujemy, kodujemy spółgłoski, mamy te samogłoski w postaci znaczków tego typu, no to to jest, to nie jest specjalnie trudne, nie? Ja akurat abugida to jest jedno z bardziej popularnych rozwiązań, także no ten, to jest proste, nie? To mi umknęło, to mi umknęło, ale no po prostu nie przeszkodziło mi to w niczym robić zadanie, nie? Także od tego zaczynaliśmy, a na czymś takim skończyliśmy, także dość szybko poszło. Mówię, zadanie, zadanie wydaje się ciężkie, ale tak naprawdę nie jest ciężkie. Nawet robiąc to na pałę, żeśmy to bardzo szybko, bardzo, bardzo ładnie dopasowali. Także to były minimalne przetasowania. Bardzo ładnie udało nam się to za pierwszym razem dopasować, nie? Bardzo ładnie, bardzo szybko. Więc zadanie było takie, mówię, nie najtrudniejsze, akurat takie, no, takie na etap szkolny, nie? Dobra, i tym samym, tym samym dzięki wszystkim za uczestnictwo. Abecadło, cieszę się, że się podobało. Także tego. Także kończymy. Za miesiąc niecały, już za cztery tygodnie mamy etap szkolny, także trzeba już przyspieszyć z nauką. No i co? Nie wiem, nie wiem, został nam tylko jeszcze jeden niezrobiony, jeszcze tylko jeden niezrobiony został arkusz, także zrobiliśmy czternaście arkuszy na piętnaście, więc chyba sobie zostawię ten jeden arkusz na przyszły rok. Także te, tegoroczny arkusz oczywiście zrobimy od razu, więc e, z szesnastu arkuszy, które będą istniały, mamy zrobione piętnaście, tak? Na razie jest czternaście na piętnaście, więc jakby no jeden arkusz zostawimy sobie na przyszły rok. Dobra. E, to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, uczcie się i e, no i co? I widzimy się w weekend na, na angielskim i francuskim. Dobra, to na razie. Bye bye. E, trzymajcie się. Powodzenia. Powodzenia na egzaminie.